W samo południe 1 sierpnia władze miasta Dębicy uczciły pamięć ofiar cywilnych oraz tych, którzy 78 lat temu w powstaniu walczyli o wolną Warszawę. Uroczystości na rynku w Dębicy rozpoczęły się od wciągnięcia flagi na maszt.
O godzinie 17 w naszym mieście, jak co roku, zawyją syreny. Tutaj na rynku hołd oddadzą strzelcy. Na cmentarzu wojskowym, tak jak co roku, dębiccy patrioci, członkowie Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. To ważna data w historii naszej Polski, to dzisiaj święto państwowe, Narodowy Dzień Pamięci Powstania Warszawskiego. Rzeczywiście 78 lat temu, 1 sierpnia, żołnierze walczącej Warszawy przystąpili do realizacji działań powstańczych. Powstanie, które wybuchło w Warszawie, było częścią planu Burza, akcji Burza, która, jak wiemy, kilka dni wcześniej rozpoczęła się na terenie Okręgu Krakowskiego, a więc ci żołnierze tutaj z naszego terenu również brali udział w powstaniu w nieco innej formie w ramach wzmożonej działalności dywersyjnej, ale także tocząc walki, zmagania z oddziałami niemieckimi w rejonie Sędziszowa Małopolskiego. To było pierwsze zgrupowanie, drugie zgrupowanie w rejonie Polany Kałużówki i krwawe boje 23 i 24 sierpnia, poprzedzone tymi działaniami w ramach wzmożonej działalności dywersyjnej, i trzecie zgrupowanie, zgrupowanie pilzneńskie. Co istotne, to każdego roku przy okazji Powstania Warszawskiego śpiewamy pieśni powstańcze, przypominamy ten wielki zryw polskiego narodu i taka postać związana z naszą ziemią to Józef Szczepański, pseudonim Ziutek, który ukrywał się tutaj w Dębicy przez większą część okupacji. Później przedostał się do Rzeszowa, tam działał w konspiracji i aresztowany przebywał w obozie w Pustkowie. I w czerwcu 1944 roku po raz ostatni spotkał się w Dębicy ze swoją mamą, której zadedykował tekst słynny „Dziś idę walczyć, mamo”. Dlaczego o nim wspominam? Bo to jeden z najsłynniejszych poetów Powstania Warszawskiego, autor m.in. takich tekstów jak Pałacyk Michla, Dziś idę walczyć, mamo, czy wiersza, który okazał się proroczy, Czekamy ciebie, czerwona zarazo, bo jak wiemy, powstanie zakończyło się klęską. Natomiast to, co było następstwem, to nie wolna Polska, ale kolejna okupacja, okupacja sowiecka. Dlatego dzisiaj, 78 lat od tamtych wydarzeń, oddajemy właśnie hołd tym, którzy o Polskę wolną, niepodległą stanęli z bronią w ręku, aby o nią walczyć.
W asyście młodzieży i ich przełożonych ze Związku Strzeleckiego "Strzelec" burmistrz Mariusz Szewczyk i jego zastępca Maciej Małozięć złożyli wiązanki kwiatów przed Pomnikiem Niepodległości.